Kolejny sprzęt, który Wam się przyda w czasie ciąży, to jest roller, wałek. Widzicie? Zwróćcie uwagę na to, że są gładki, to jest bardzo ważne, bo są też wałki z wypustkami. My potrzebujemy gładki. Do czego? Do rolowania mięśni, cała tylna taśma, czyli tu łydkę będziemy sobie rolować, dwugłowe uda będziemy sobie rolować, pośladki też będziemy sobie rolować. O Jezus, o Jezus. Wrócę do domu, to dłużej się poroluję. I plecy też będziecie sobie rolować. W ogóle do pośladków czy do rozluźnienia pleców polecam małe piłeczki i wtedy przy ścianie się rolujemy. Na jedną i na drugą stronę oczywiście, nie? Ale jeszcze po co? Dla naszego krocza. To jest bardzo ważne, żebyśmy do porodu miały rozluźnione krocze i właśnie roller nam się przysłuży. Znacie masaż krocza, zresztą sobie jeszcze o nim pogadamy, ale chcę Wam pokazać to rolowanie krocza. Siadamy sobie na naszym rollerze jak na koniku. Hop. Dociskamy. Musicie mieć ubrane nie takie spodnie jak ja mam, tylko najlepiej leginsy, albo nawet jeżeli to jest Wasz roller, to nawet w majteczkach, żeby po prostu dobrze było. Siadacie sobie i znowuż oddychamy. Rozluźniamy brzuszek, rozluźniamy ramiona i poruszamy się na boki, rolując krocze. O, nawet nie jest takie pospinane, a jak wasze? To co? Gotowe na masaż krocza? Chodźcie.